Cześć, witam, tutaj Dabek. Dzisiaj będę kontynuował grę w tą naszą przygodę, podróż po świecie Dark Messiah. Ostatnio... Tak, to chyba nasz save, tak. Ostatnio doszliśmy do jakiegoś miasta i trochę tak wykrakałem, że... No, pożyteczna informacja. Wykrakałem, że coś się stanie, że myślałem, że miasto będzie w płomieniach, a nie było do końca, chociaż coś tam się rozwaliło, ale głównym problemem było to, że zaatakowały nas ghule. I teraz tam pamiętam, że musieliśmy przed nimi uciec, aczkolwiek wydaje mi się, że chyba jednak będziemy musieli z nimi walczyć. To, że ludzie oraz zwierzęta to istoty wrażliwe na atak ogniem, to akurat dla mnie lepiej, bo jak miałem, to chyba się nazywał punkt doświadczenia, miałem to do wyboru, to wpakowałem właśnie w ten ogień zamiast w atak, czyli chyba będę bardziej nie barbarzyńcą, właśnie na odwrót, będę bardziej magiem niż barbarzyńcą. No ale to jeszcze czas pokaże, zobaczymy jak później będziemy sobie z tym radzić. Okej, ciupkę ściszę. O tak, troszeczkę, dobra. A więc jesteśmy my. Tutaj nam koleś trzyma ścianę, więc niech trzyma. Okej. Dobra, czyli tu już gul jest. Czyli ja muszę chyba uciekać. Kurczę, kurczę, kurczę. Co się dzieje, co robić? Nie mam miecza, zauważyłem. Dobra, zły pomysł podejść do niego. Myślmy logicznie. O, mamy coś takiego. O, super. Dobra. Chyba mi się udało uciec. Co prawda ciupkę spanikowałem. Nie mam czym tego rozwalić. Ciupkę spanikowałem, bo troszeczkę za długo zacząłem ostatnio gadać. Okej, już gramy normalnie. Jeżeli zauważycie, to mam bardzo mało życia. Bardzo malutko HPK, więc to też od tego zależy. Chyba wydaje mi się widok. Okej, otwieramy tak. Stóg siana mamy. Musimy wejść tędy. Ach, nie mogę. No, come on.
Spoko. No, wchodzisz? Dobra, wchodź. Troszeczkę tak chamsko, że na samym starcie już... O nie. To też chyba nie był dobry znak. Okej. Ale ja nie wiem, czy jestem tutaj... Super, zadanie wykonane. Nie wiem, czy ja jestem tutaj kimś ważnym, czy coś, że oni mnie tak kryją. Chyba tak. O, mam jeden punkt umiejętności. Też zauważyłem. Okej, teraz chyba muszę być za nim. Wow. Tak też zrobię. Będzie... Oj, nie. Będzie na pewno lepiej dla mojego życia. Myślałem, że to dźwignia. No dobra. Punkt umiejętności rozdam później. O, mam miecz. Super. Trochę to zrobiłem jak złodziej, ale mówi się trudno. No nieładnie, że mam 4 HP. Nowe zadania. Strzel w cyklopa, aby go z ten. Czyli strzelamy w cyklopa. No super. Tak to mam. To jest idealna odpowiedź na pytanie, czemu nie gram w FPS-y. Bo mam takiego cela, że to jest aż smutne. Elegancko. Bardzo ładnie, ale jeżeli z taką trudnością będą bossy, to cienko. Mam nadzieję, że to nie jest jeszcze boss. Już mam 4 punkty umiejętności, czyli elegancko pieczony chleb. To co ja mam, mogę to jakoś zjeść? Coś takiego. Może poradzę się ustawień. Może będzie jakaś opcja jedz. Atak, kopniak, zbliżenie, ekwipunek, tab. Dobra, czyli musimy wziąć taba. Racja żywnościowa. Dobra. Przynajmniej trochę jakoś coś się stało. I już mam ciupkę więcej HP, już nie ma takiego rozmazanego ekranu. Zobaczmy, w co my tu możemy rozwinąć. Ognisty potrzask. Skucie lodem.
Teraz może bym wziął walka w zwarciu. Chociaż pozwala na prowadzenie skończonego szybkości. Jesteś... W i Shift, ok. Na razie to będzie tyle. Ale nie skumałem. A, już rozumiem. Ciach. Elegancko. Okej. Skoro już zbiorę pieczony chleb, to mi chyba nie będzie potrzebne. Może jeszcze jakieś racje zapisek. Jakieś racje żywnościowe. Tak to się fachowo nazywa, może coś znajdę. Dobra, widzę, że nic, także idziemy dalej. Bestiariusz, super. O, racja żywnościowa, mikstura. Właśnie, nie przypomnieliście mi, że mam mikstury. Tylko jedna? No nic, wydawało mi się, że zbierałem trochę więcej tego. Ale zobaczymy, może coś będzie w beczkach. Chyba że beczek się nie da rozwalić. I tak też mi się wydaje. Jednak się da, tylko trzeba sposobem. No dobra. Czyli nic nie znalazłem jednak ciekawego w tych beczkach. Dobra, czyli musimy przytrzymać. No, dalej, dalej, dalej. No super. Ciekawe co teraz. Jakaś ikonka. Okej, wczytywanie. Co by tu powiedzieć, jak się wczytuje gra? No dalej. Strasznie, strasznie to długo trwa jak na grę z rocznika, nie pamiętam którego, ale wiem, że już jest dosyć stara. No, no, no. Okej, czyli z magicznym sposobem znalazłem się w jakiejś innej krainie, nie wiem. Dobra, chyba mnie ponosi fantazja. Okej, czyli miasto jeszcze w płomieniach nie jest. O, elegancko, mamy łuk. Mogę go kopnąć?
No dobra. To było bardzo, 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 ale to naprawdę bardzo mocno głupie. Aczkolwiek <laughs> muszę powiedzieć, że nie mogłem się powstrzymać. Zbieram łuk, go nie kopię. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czym się kierowałem, robiąc to. Ale mamy jakieś ograniczone strzały. Czy mamy ich nieskończoność? Dobra, widzę już w lewym dolnym, że mamy ograniczoną ilość strzał. Wyłączymy noktowizor i lecimy dalej. Ciach, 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 ciach. Nie wiem, czemu tak laguje. Racja żywnościowa, super. No zbierz. Sztylet mam. Czym mi posłużą sztylety? Niby fajne, ale mimo wszystko wolę mój miecz. Super. Zapisano grę, ok. Teraz co się będzie działo? Pewnie... No co jest? Coś się dzieje naprawdę dziwnego. Czy, nie wiem, wydaje mi się, że to wina Frapsa. Okej, chyba już się uspokoiło. Dobra, gdzie ja teraz muszę iść? Ktoś pewnie naćpany. Tam nie mogę wejść. Talerz mi niepotrzebny. Ewentualnie jakieś jedzonko. No nie wierzę, tak grę mi laguje. Znaczy gra jest przednia, ale wiecie, co mam na myśli. Właśnie chciałem sprawdzić, czy tak będę mógł zrobić. Przesuń się. Kobieto do grajów. Kurczę, co by tu... Butelka z soku jagód. Mogę tak sobie wszystko pozabierać? Strzeli we mnie? Dobrze, nie. Sprawdzałem tylko. Nie za bardzo wiem, gdzie mam się udać. O... No dobra, jako trening okej. Myślałem, że go powiesili. I mi się go zrobiło przykro.
Gdzie ja mogę iść? Tutaj byłem, tak, czyli lecę na górę. Oby już nie było tych lagów. Tak to już jest, jak się... Tak to już jest, jak się posługuje Frapsem. Ale no, lepszego programu jednak ciężko znaleźć lepszy program, o tak. A temu co? Aha. Dobra, czyli zadanie wykonane, więc porozmawiam z mamą domostwem zacząłem. Czyli mieliśmy się po prostu znaleźć tutaj. A teraz mamy porozmawiać z damą.
You must be sorry. Worried about you, and you not even. So, I remember when I used
Okej, zdobyliśmy 2 punkty umiejętności, czyli łącznie mamy już 5. I mamy podążać za tą panią. Dobra, no nie będę się zglądał za jakimiś itemami ukrytymi. Tylko postaram się robić normalne, podstawowe zadania. Okej, teraz krótkie intro, wracam za chwilę.
Okej. Witam ponownie po krótkim intrze. Ciężko powiedzieć, co się działo na intrze, bo no przyznam szczerze, że byłem bardziej skupiony na kobiecie, ale mogę wam powiedzieć jedno. Jesteśmy w rozdziale drugim. Blask zimnego ostrza. Super. Kiedy mistrz, tutaj ta dziwna nazwa, powiedział mi te słowa: uważaj, czego sobie życzysz. No dobra, nie mogłem przeczytać, ale mam nadzieję, że wam się udało. Co z nami? Zemdleliśmy, czy co? Okej, a więc ja najpierw... Co chcemy zabić? Tak, tak myślałem. A więc załatwię się z nim, rozprawię się z nim szybko. Headshot. No nie mogę. Zawsze jak mam ten dobry styl, to chybiam. O, teraz był headshot, aż się odbryskło. Znowu był headshot. Znowu, no nie, tym razem nie. Ale tym razem powinien być. Myślicie o tym samym co ja? Tak, na pewno myślicie o tym. No chodź, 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 spokojnie. I papa. No nie, to nie miało tak wyglądać. O tak, już lepiej. Okej, biorę bestiariusz. Otwieram szafki w celu znalezienia racji. Biorę miksturę sił magicznych, czyli w końcu chyba coś na manę. I znowu sztylety. Ktoś lub coś do mnie strzela, okej. Może lepiej zamknę okno. No dobra, czyli czego się dowiedziałem? No nie, kolejny. Jeszcze zabili mojego zioma. Dobra, tego im nie podaruję. Znowu lagi. O, Jakby ich tu załatwić? Mam ciup mało. Ciup mało życia, 15 tylko. Ale może coś mi się uda skleić ładnego na nich. Jednego zabiłem, jednego mniej.
No nie wierzę, łucznik. Dobra. Mam zupełnie nowy plan. Moim planem jest ucieczka. Ucieczka jak najdalej. Pamiętaj, że możesz zniszczyć. Dobra, myślałem, że nie zauważy. Masz skopa. My lecimy dalej. Gdzie by to uciec? Mogę robić żywą tarczę? Super. Fajny pomysł. Okej, teraz wykorzystam pomysł, który zarzucili mi twórcy, żeby wysłać kopniakiem w ogień. Chociaż nie mam za bardzo jak tego zrobić. Może teraz? Super. Jednego mniej. Nie, nie będę się z tobą bił. Z tobą też nie. Dobra. Rozwalimy to, może coś się przyda. Mikstura sił magicznych i lecznicza. Kurczę, nie wiem, gdzie mam uciekać po prostu. Pamiętasz kopniakiem posłać w płomienie. Pamiętam, sam zaraz te płomienie bym wszedł. Ale udamy się tutaj. Taka zmyła. <laughs> Może tutaj coś znajdę. Fajnie, mój fight właśnie na tym polega. Drzwi oczywiście muszą być zamknięte. O, to było fajne, to mi się podobało. Może jeszcze na tego. Dobra, super. To patent fajny. No idźcie stąd. Zostawcie mnie. No nie, znowu nieprzyjemne tło. Tam chyba ten koleś, którego spaliłem i chyba nie jest nastawiony pokojowo. Ale co tu robić? Może to jest czas na wypicie miksturki. Elegancko. I teraz jeszcze raz, tylko spokojniej. Fuck, nie zauważyłem. Tam, nie, nie tam.
Jakieś ukojne miejsce. Trochę tak jak w horrorze. Taka ucieczka, ale to akurat na plus, to fajnie. Fajnie zrobione. Znowu tutaj, znowu ten. Znowu zamknięte drzwi. Ale ja się nie mogę poddać, nie w tej chwili. Tutaj coś pewnie trzeba zrobić. Tak myślałem. I szybko zamykamy, zamykaj, zamykaj. Super. Okej. Znaleźliśmy... Podsumowując. Uciekaliśmy najpierw przed gnulami, później zabiliśmy, nie pamiętam, to był chyba cyklop. Zdobyłem łuk, zdobyłem sztylety, troszeczkę prowiantu, który na pewno później się przyda. Mam 5, o ile mniemam. Tak, chyba 5. Zgadza się, 5 umiejętności. O, właśnie mam 6. I następnie uciekaliśmy przed... Obudziliśmy się w ogóle nie wiem gdzie. I uciekaliśmy przed nie wiem kim i nie wiem czemu. Ale ten ktoś nie był nastawiony pokojowo. Więc to chyba lepiej, że uciekliśmy. Ja może sobie wrócę do tego spokojnego miejsca, w którym byłem. No nie. Nie to chciałem zrobić. Ale okej. Wracam do miejsca, w którym byłem. I tam sobie na spokojnie odpocznę. Czyli wracam jeszcze raz. Wybaczcie. I wydaje mi się, że to dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek. No nie no. Kurczę, aż się proszę. Nie bardzo mam jak to zrobić. Chciałem być miły. Zaraz chyba będę musiał ich potraktować z płomieni. No, no, no. Dobra, ostatnie życie. Znaczy ostatni hapek. Muszę ich tak kopnąć, żeby jednym kopniakiem ich dwóch powalić. Kurczę. Mnie to zawsze wiatr w oczy. Właśnie o to miałem na myśli. No dobra. Zakończenie niezbyt przyjemne, ale coś tam uda mi się może jeszcze ich zabić. Widzimy się niebawem. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. No i co? No i to tyle, no. Oglądajcie mnie, polecajcie.